Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku już z gry War Thunder. Jak widzicie, cały czas jest ze mną Dimi.
Siemanko, siemanko, mam nadzieję, że nie macie mnie jeszcze dosyć.
<laughs> Na pewno nie mają, ponieważ jak na razie udaje nam się być dobrą drużyną, dobrze sobie radzimy, może nie za każdym wygrywamy, ale
Powiem ci szczerze, że chyba nam się udawało 2 na 3 wygrać. Z tego co pamiętam.
no tak, z tego co pamiętam, to teraz mieliśmy...
Albo 2 na 3, albo jedna porażka, jedno zwycięstwo. Cały czas jest tak 50% średnio. No, jest dobrze.
No tak, musimy podnieść swoje skillsy, ale to oczywiście w czasie. Mam nadzieję, że zostawicie dla zachęty na następne odcinki już łapkę w górę, jakiś komentarz i subskrypcję. Oczywiście, ponieważ to nas jakoś bardziej motywuje do kręcenia następnych odcinków, a to, wiecie, jest nice. Dobra, bez większego biadolenia. Bitwy pancerne dzisiaj, tak samo ja będę jechał ponownie BT5, żeby dotrzeć w końcu do tego T34 85. Dobra, do boju. Oczekiwanie na bitwę.
Startujemy.
Jestem ciekaw, jak dzisiaj nam się powiedzie.
O, może znowu najlepsi? Zobaczymy. Zobaczymy. Mam taką nadzieję, bo
Jezu, ale gorąco jest.
no, jest strasznie ciepło. Bardzo ciepło.
Ty to cicho bądź, ty masz klimatyzację.
Ale... <laughs> No. Udało mi się. Kurde, no szuka i szuka tej bitwy.
<laughs> 34 sekundy aż. Już.
No, cały czas. 9:40.
Jak dojdzie do minuty, to ja po prostu zrestartuję.
Mhm.
Ale wyobraź sobie, że ten mój czołg, co nie?
Znaczy...
Tym co ja jeżdżę, on potrafi 53 na kilometry na godzinę wyciągnąć z siebie.
No. No to dlatego tak szybko się znajdujesz na pozycjach. Masakra.
No, on też jest całkiem zwinny. Dobra, minuta już minęła, anulujemy i do boju ponownie.
Dobra. Niestety być może będzie to wycięte, bo nie ma sensu pokazywać przecież jak czekamy na bitwę. No ale...
Wiesz, w tym czasie możemy sobie o czymś pogadać.
No, dokładnie. Dokładnie tak.
<clears throat> Tylko jest taki problem, nie wiem o czym. <laughs>
To nie wiem o czym. Czołgach. Zaczynamy czołgami. Co ciebie skłoniło do jazdy rosyjskimi?
Co? Co mnie skłoniło do jazdy rosyjskimi? Tym, że Amerykańcami mi się nie chce, ponieważ Amerykańcami to wolę sobie tak ze znajomymi offline, offline, ale online popykać, żeby po prostu dla zabawy.
No tak, tak, dokładnie.
Brytole i Japońcy nie mają czołgów. A niemieckimi czołgami to już przejadło mi się, ponieważ u kolegi grałem cały czas i wiesz, Mausem to już się trochę jeździło i już znudziło mi się to wszystko. I po prostu ruskimi jeszcze tak z pompą nie grałem.
No, rozumiem.
Oczekiwanie na sesję. Jezu Chryste.
Nie ma sensu restartować, trzeba czekać po prostu, czekać.
Dobra. To wiecie co? My na chwilę wstrzymamy nagrywanie, jak oczywiście połączymy się z bitwą. Od razu rozpoczniemy nagrywanie, więc zobaczycie nas pewnie za jakieś pół miliarda sekundy, nie wiem. Dobra, jesteśmy. Tak śmiesznie się zrobiło, bo o, w Karpatach będziemy się bić.
Właśnie kiedy się... No właśnie. <laughs>
Bardzo moja ulubiona mapa. Bo kiedy zastopowałem nagranie, to automatycznie już mnie dorzuciło do meczu. Bardzo śmieszne.
Chyba nie chcą być promowani. <laughs>
Może.
Dobra, zaczynamy. To Panzerkampfwagen 35.
No to ty już zaczynasz, ja jeszcze mamy ekran ładowania. Dobra. Do boju BT5. Wiesz co, moim zdaniem moglibyśmy zająć... Czekaj, my jesteśmy czerwonymi czy niebieskimi?
My jesteśmy niebieskimi.
No dobra, jak sądzisz, na który punkt chciałbyś pojechać?
Ja myślę, że na C, bo jest dosyć otwarty po naszej stronie, bardzo fajnie będzie tam się łupało.
Poczekaj, tylko sobie przypomnę tereny, ja już jadę jakby co.
Dobrze, dobrze.
Aha, i widzę przeciwników. Jakby co, na C, prawda?
Mhm.
Tam jest zamek, więc musisz uważać, żeby ci nie zaszli od boku.
Jasne.
I uważać, żeby ci z środka, możesz posłać tam jakieś straszaki czy coś, ale to trzeba uważać. Jakby co już...
Ja raczej będę starał się strzelać w czołgi. Nie ma co puszczać straszaków.
Ja już jakby co wjeżdżam.
No, ty tam szybki jesteś, ty się tam od razu znalazłeś, więc ja dopiero jadę. Niestety albo stety.
Ale tak szczerze, oni mają ciężej do dojazdu pod C.
Dokładnie.
Bo oni nie dość, że mają górę, to troszeczkę dalej od miejsca respawnu. Od spawnu, można by powiedzieć.
Ależ ten czołg jest wolny, Boże.
Dobra, przejmujemy strefę C.
Ziom?
No to zaczynamy łupankę.
<clears throat> Czekaj, ile tam osób leci środkiem?
Prawie kilometr do nas mają, więc...
Ja się za skałką schowam. Rozpocznij naprawę bądź załadunek amunicji do pojazdu. Nie potrzebuję. Po co mi to? Dobra, zajęliśmy C.
Ja właśnie jadę na C, więc na spokojnie wszystko. O!
Zaatakujemy punkt A. Przybyły posiłki. Zniszcz pojazdy dowódców wrogich uzupełnij. Jak właśnie mamy takie powiadomienia, prawda? To czasami warto z nich skorzystać. A, straszak poszedł. Oluju! Cholera, pomocy!
Jadę, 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 na spokojnie.
O, shit!
Ależ tam na ciebie wjechali.
No, potrzebuję naprawy.
No niestety nie zdążę, wiesz.
Mam tu dwa czołgi.
Spokojnie, walę w niego jednego, osłonię cię. Dostał, zniszczony.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, BT-5 po mojej prawej. Aj! Bo ja jestem zblokowany.
Dobra, dobra, ja już jadę do ciebie. Nie martw się.
O, dobra, udało się. O, shit, ale ktoś mi rurę. Jest w bramie! Po twojej prawej, tak troszeczkę. A to nie, to z daleka mnie ściągnął, niezły.
On z daleka ściąga.
Niezły snajper. Ale dobrze, że udało nam się przejąć od razu szybko punkt.
Dobra, ja w niego biję, ja w niego biję, spokojnie. Dostał. Jednostka naziemna zniszczona, kolejny.
Widzę, widzę, nieźle. O, jestem drugi.
O,
Ej, jestem drugi. Haha.
to już 2 kile.
Ej, i znowu jesteśmy najlepszym teamem w drużynie.
No, widzisz. Jednak World of Tanks coś mi dało.
Wiesz co, ja może postaram się... Hamuj od cholery. I pyk.
Dobra.
Chyba nie uda mi się go trafić. Szkoda wielka.
Powiedz mi, gdzie on jest, bo ja go niestety nie widzę.
Znaczy ja jestem teraz na środku i staram się inny czołg zniszczyć.
A, to ty mi tutaj nie pomożesz. No dobra.
Ale zaraz podjadę, nie bój się. Chciałem troszeczkę obić gościa.
Bojkam się na strefę. Dostał, trafienie. Pali się, dobrze.
No to jak się pali, to od razu stara się do niego naparzać. Jest! Jednostka naziemna zniszczona.
Spokojnie. Trafienie krytyczne. I zaraz trzeci kill.
Ojeju, nie udało mi się trafić, niestety. Jednostka naziemna zniszczona.
Jednostka naziemna zniszczona. Pięknie.
Jeju, no, normalnie kierujemy rozgrywkę.
Zwiadowiec razy 3.
Ej! Jeden hit, gościu zabity. Ale jestem bogiem.
Bardzo ładnie.
O, czyżby się udało, że ty będziesz lepszy ode mnie? No ładnie, ładnie.
O, znowu! Dobra, wyczyściłem środek, powiedzmy. Bo nie...
Ja sobie podjeżdżam już, wiesz. O, Holender jasny. Co to się stało?
Co się stało? Masz jakieś problemy?
Nie, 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 na spokojnie. Nie wiem, skąd się pojawił tutaj jeden czołg, wiesz, szczerze mówiąc.
Aha, to czasami tak bywa. Bo...
O, BT-5 jest.
Oj, pyk! Oj, nie udało się. Niestety. Tak.
Zniszczony.
Chyba nie uda mi się go trafić, ale ten mi się uda. Ojej, cel misji nieosiągnięty.
Dlaczego?
Właśnie nie wiem. Ale gościu zasuwa. Na pełnej. Jedzie BT5. Jezu Chryste, tylko mogę za nim patrzeć.
Trafienie kolejne.
Jezu Chryste, ale on zasuwa. Oj, teraz zwolnił dziad. Je! Dobra, udało nam się. Seria... Ej, ja mam osiągnięcie seria zniszczeń naziemnych razy 6.
O, niestety.
Co jest?
Padłem. Ale to nic, to nic.
Zabici?
Pierwszy raz padłem. No, ja nie wiedziałem po prostu, że kolega tutaj...
Ej, spójrz na tabelę wyników. Na moje statystyki i punkty. I porównaj sobie punkty z pierwszym w ich drużynie.
No, bardzo ładnie. A, ty się tutaj, ja ciebie gonię.
Tak troszkę.
Ja ciebie gonię, przyjacielu. O, nie dam.
O, C przejmują. Już jadę na C.
Nie dam ci mnie wyprzedzić. Oj, nie, nie, nie.
Ej, bierz samolot jak chcesz. O shit! O shit! Shit? No pomóż.
A czemu my nie jesteśmy najlepszym teamem? Ojej, oj.
Nie wiem.
Co to się stało?
O Jezu. Nie wiem, co się stało, wiesz? Na razie w samolocie jestem. Wiesz, mój czołg stoi bokiem, jakby co.
Dobra, dobra. Praca zespołowa.
Dobra, kolizja w powietrzu. Ajej. Wiesz co? Mógłbyś jakoś podjechać pod C?
Oj, będzie ciężko, powiem szczerze. Pojadę od drugiej strony na nich, wiesz?
O, samolot zniszczony, nawet nie widziałem. O, shit. Jestem uziemiony. Wiesz?
Jadę do ciebie, jadę, ale niestety dosyć wolno nam idzie. Przejęli strefę.
Jeju Chryste, no. Czy to tak trudno jest? Nie, nie to. U, może. Jezu Chryste, jak to się pisze? Trójeczka.
No nikt nie patrzy na C, no ludzie. Ja już jadę, od dołu będę jechał, wiesz? O!
Wiesz co, mógłbyś podjechać i zniszczyć mnie?
Nie jestem w stanie teraz, poczekaj chwilkę, ponieważ walę w przeciwnika, wiesz? Dostaję bardzo nieprzyjemne strzały. Bardzo nieprzyjemne.
Wiesz co, ja jestem tutaj uziemiony i może jeden czołg jest tylko na C.
Jadę już do was. Ajajaj.
Ale się zestakowałem, no nie wierzę. Nie, ja już się nie ruszam. Ja już jestem wyłączony z rozgrywki, jakby co.
Dobra. Ale to znaczy... Co to znaczy?
Czołg mi stoi na głowie.
Dobra, już jadę. Jadę.
A, jesteś na respie.
Na szczęście blisko C.
To posłuchaj, tak jak wjeżdżaliśmy bramą, prawda?
Tak.
Tą główną bramą jest mostek. To ja praktycznie za mostkiem leżę. Bokiem.
Dobra.
O! Może uda mi się zepchnąć jakoś?
Staraj się, ja już do ciebie jadę. Minęło 13 minut. Manson. Mason. Jesteś?
Czekaj. O, no dobra, teraz...
Minęło 3.
Dobra, teraz stoję na głowie, wiesz?
Czas. Czas, czas, czas.
Wiem, wiem. Musisz tak troszeczkę podjechać. Bo trzech już podjeżdża pod C naszych.
Jadę. Słuchaj, ja będę obraniał C. Dobra, jadę na C. Tam coś sobie nie dają rady, wiesz, szczerze mówiąc.
O, a ja spadłem przez to w tabeli, że stoję <laughs> dupą do góry. <laughs> Czekaj, ja cię słyszę, jesteś po mojej prawej.
No niestety.
Widzisz mnie? Spójrz w lewo.
Tak, tak, tak.
Widzisz? Leżę. Zastrzel mnie!
Nie mogę w ciebie strzelić.
Nie możesz?
Nie.
O shit. <laughs> No widzisz, jak to komicznie wygląda?
To wygląda bardzo komicznie, jeśli mam być szczery. No niestety nie mogę ciebie zastrzelić.
No rozumiem.
A szkoda, zrobiłbym to z przyjemnością.
<laughs>
<laughs>
No właśnie, podjedź i zatrzymaj C całkowicie. Może mi się...
Ja się puszczę, troszeczkę przyraszuję, wiesz? Trzeba trochę naupać punktacji dla nas, bo...
No bo tak musimy troszeczkę postarać się. No dobra, to ja może sobie już poczekam, wiesz?
Poczekaj, bo...
No już zaraz wygramy. To jest easy peasy.
Tak, dosłownie sekunda nam została. No i win. A,
Jeszcze chwilę. Jeszcze ma... Główny bombowiec został. Lata taki frajer.
no, oczekiwanie na wynik, koniec.
O, udało się. Teraz tylko pytanie, jak ja będę musiał nazwać ten odcinek. Bo kurde, przez <laughs> 30% meczu leżałem na głowie. <laughs>
Wywrotne place'y.
O, no. Dobry tytuł.
<laughs>
Ale poczekaj, dobra. Moje miejsce w drużynie piąte, byłem nad tobą.
No, ładnie.
I dostałem... No, trochę osiągnięć. Nice.
No znowu praca zespołowa, jesteśmy dosyć wysoko, więc
O, BT7 zbadałem. Nowszą wersję BT5.
ładnie. BT7 bardzo fajny czołg, jeśli mam być szczery.
Dobra, zamieniamy się za T26, tak. No to już iść tak. I teraz będziemy badać T50. Badania. Aha. BT5 mogę jedynie sobie to kupić. I tak, aha, już nie.
Dobra, co my tutaj mamy?
Muszę tak.
Ja sobie kupię teraz...
A nie, mogę tak. Modyfikuj. Aha. BT5, ok. Pokażcie mi ten BT7, jak to wygląda.
Czekaj sekundkę. Sobie tylko zakupię, tak.
Ale nie no, teraz to jest taka, wiesz, krowa jeżdżąca.
Ale... BT7? No, no.
Taka troszeczkę bardziej krowa jeżdżąca
Dokładnie.
niż ta BT5.
To...
Ale w statystykach widzę, że się mało różnią.
No, dokładnie. A...
A którą mamy oto minutę nagrania? Drogi przyjacielu, 17.
17.
Oto sądzę, że to już jest dobry moment, by zakończyć odcinek. Wygraliśmy w tym odcinku. Może z małym potknięciem się, a mianowicie moją wywrotką, bo stałem na
<laughs>
Wieży. I niestety musiałem tak dokończyć mecz, mogłem tylko informacje dawać, ja nie wiem, czy to dawało, ale chyba tak, ponieważ jak napisałem do teamu, żeby na B i C się ruszyli, no to jakoś się im to udało. Dobra, ale dzięki wam wielkie, że oglądaliście, mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Dzisiaj ze mną ponownie był Dimi
Siemanko, siemanko. Jeszcze się zobaczymy przez kilka odcinków. <laughs>
i ja. Dobra, na razie. Trzymajcie się, do następnego razu.
Siemanko. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.